Pełnomocnik burmistrza do spraw Nordic Walking w Barlinku Katarzyna Mielcarek.
Proszę powiedzieć, Pani Katarzyno, skąd pomysł na Nordic Walking w Barlinku?
Pomysł właściwie wziął się dwutorowo. Jedna strona to specjaliści, konkretna firma marketingowa, która na podstawie badań stworzyła nam taką linię wizerunku miasta zapraszającą turystów jako wyróżnik wśród polskich jednostek turystycznych i nie tylko. A druga taka linia to Nordic Walking, który zaczął działać w agroturystyce w Łubiance pod Barlinkiem. Razem to stworzyło nam nową ofertę, która ma stanowić zaproszenie dla turystów do Barlinka, przede wszystkim właśnie na Nordic Walking. To jest jeden, to jest drugi.
Wiem, że jesteście przygotowani bardzo poważnie na przyjęcie turystów. Są przygotowane trasy. Proszę kilka słów powiedzieć o tych trasach.
No, serdecznie zapraszam wszystkich, którzy lubią aktywny sport, turystykę i wypoczynek na przejście tras w pierwszym polskim centrum Nordic Walking, które proponuje Państwu 7 tras o zróżnicowanym stopniu trudności. To są 3 stopnie trudności. To są trasy bardzo długie, niektóre nawet mają 16-14 km oraz krótkie, łatwe, które są najlepsze na rozpoczęcie przygody z Nordic Walking. A rozpoczęcie przygody z Nordic Walking, proszę Państwa, to tylko i wyłącznie na podstawie spotkania z instruktorem profesjonalnym, dlatego że w tej chwili mamy mnóstwo kijków. Nie wszystkie kijki są dobre do Nordic Walking, które można kupić, pożyczyć czy dostać. Poza tym to jest naprawdę świetna rekreacja, która w 90% wykorzystuje właściwie wszystkie części ciała, 99% pracuje podczas Nordic Walking, ale żeby efektywnie wykorzystać tą rekreację, to trzeba się po prostu spotkać z instruktorem, który pokaże dokładnie, naprawdę za niewielkie pieniądze, pokaże dokładnie, jak dbać o zdrowie, jak maszerować po to, żeby zająć się profilaktyką własnego zdrowia, żeby na przykład stworzyć fajną grupę, która potem nazywa się Nordic Plotting, tak fajnie nazywana przez naszych zachodnich sąsiadów, kiedy to 3-4 dziewczyny chodzą po fajnych trasach i opowiadają sobie, co przeżyły, jakie mają problemy i tak dalej. A poza tym rekreacja to jest naprawdę świetna, dlatego że jest dla wszystkich. Właściwie jedynym zaleceniem jest, żeby nie uczestniczyć w takiej rekreacji i nie wykonywać to tylko jakiś zabieg operacyjny bardzo bliski, zły stan zdrowia bardzo. Natomiast jest bardzo pomocna dla wszystkich, którzy mają problemy z jakimś, na przykład z kręgosłupem czy z jakimś elementem ruchu. Wręcz mogę powiedzieć jako ciekawostkę, że w Niemczech w tej chwili kijki do Nordic Walking można otrzymać na receptę. I teraz jeszcze mapki panu pokażę.
Bo zimą też chodzicie, tak?
Jak najbardziej, my już w tą sobotę zapraszamy chętnych o 9:30 na górnym tarasie jest spacerek. My co tydzień organizujemy spacerki Nordic Walking dla chętnych. A serdecznie zapraszam wszystkich na 21 lutego. Będziemy organizować pierwszy w Polsce, może i w Europie, rajd karnawałowy. Warunkiem uczestnictwa jest tylko to, że trzeba mieć jakiś gadżet karnawałowy, czyli maskę, jakiś kotylion, coś w tym stylu. Rozpoczęcie będzie na rynku, skończy się wielkim karnawałowym ogniskiem. No i mamy nadzieję, że będzie fajny śnieg i wielka przygoda i zapraszamy wszystkich.
Sprzęt, czyli kijki można wypożyczyć tutaj u Państwa na miejscu. Nie trzeba mieć swoich, tak? Na początek.
Oczywiście my mamy w tej chwili w Barlinku 4 wypożyczalnie sprzętu, razem około 200 kijków Nordic Walking, także 4 autokary mogą przyjechać i zapewnimy od razu im atrakcję. Natomiast jest to świetne, żeby utrzymać świetną sylwetkę, kondycję. Ja mogę powiedzieć, że znam taką panią instruktor, która stwierdziła, że mąż może wydać certyfikat, że od momentu, kiedy chodzi, chodzi ponad rok. Nawet ukształtowała przepięknie te fantastyczne damskie części ciała.
Dobrze, dziękuję pięknie w takim razie i co? Zapraszamy do Barlinka, tak?
Zapraszamy na 4 pory roku i szczególnie jeszcze w maju, kiedy Barlinek organizuje pierwszy w Polsce międzynarodowy potężny zlot pasjonatów Nordic Walking, 2-3 maj.